Dzień dobry. Witamy spontanicznie dzisiaj. Chciałyśmy z Wami dzisiaj troszeczkę pobyć, bo to dla nas taki niezwykły czas.
Bardzo niezwykły czas, ciekawe ostatnie dni, które za nami i wszystko to, co przed nami, dlatego łączymy się bardzo spontanicznie, bo chcemy pogadać trochę o przypływach i odpływach. <laughs> Chcemy pogadać trochę o pożegnaniach i przywitaniach nowego, więc co? Co się dzieje? Co się dzieje najważniejszego? Najważniejsze to nasze pożegnanie po 10 latach nazwy Embrace Your Life i domeny Embrace Your Life, na której był wcześniej podcast, cały blog i wszystkie nasze treści.
Ta nazwa pięknie służyła nam i wzrastała z nami, a my z nią. Natomiast już jakiś czas temu przyszło do nas to, że potrzebujemy zmiany. I do końca tak naprawdę nie wiedziałyśmy, po co nam ta zmiana i umysł robił wszystko, co tylko mógł, żeby nas od tej zmiany odciągnąć, podpowiadając logiczne różne argumenty.
Tak, ta decyzja o zmianie zapadła już, ojoj, myślisz?
Ze 2 lata temu, plus minus, tak.
Tak szybko minęło, no więc tak, sami słyszycie. Czasem od tego momentu, kiedy wiemy, że chcemy zmiany dokonać, do realizacji mija naprawdę długo czasu, bo to wszystko musi się ułożyć, no i czasem ten opór jest ogromny. I ja powiem szczerze po sobie, że opór we mnie tej zmiany z domeny z Embrace Your Life na wysokie wibracje, oczywiście wewnętrznie to bardzo czułam, ale wiecie, w mojej głowie to narastało do takich ogromnych rozmiarów, że to jest nie wiadomo co, że teraz tyle trzeba zrobić technicznie i owszem, to było trochę pracy, przez te ostatnie dni miałyśmy naprawdę intensywnie, jeszcze w połączeniu z osobami, które opiekują się naszymi stronami pod kątem serwera, natomiast no, wszystko wygląda na to się udało i dziś możemy powiedzieć oficjalnie, że
Że zmieniłyśmy nazwę na wysokie-wibracje.pl.
więc cały blog, wszystkie podcasty znajdziesz teraz właśnie pod adresem wysokie-wibracje.pl. Twoje kursy też mają odnośnik do domeny kursy.wysokie-wibracje.pl. No i co? No, na razie na stronie niewiele się zmieniło, natomiast będzie się zmieniać na przestrzeni czasu. Najpierw musiałyśmy zrobić krok A, czyli przenieść to wszystko na nową domenę, a za chwilę będziemy robiły kolejne zmiany i kolejne elementy wdrażały. Natomiast włączamy się właśnie, żeby pogadać o tych pożegnaniach i przywitaniach nowego i o tym, co to nowe może nam dać.
Często chyba jest tak i w ogóle jak rozmawiamy sobie ostatnio z ludźmi takimi blisko nas, naszymi czy bliskimi, czy przyjaciółmi, to teraz jest taki czas, że <clears throat> w zasadzie To, co nam już nie może służyć dalej w rozwoju, w jakiejś formie musimy pożegnać. Jeżeli jest ten opór i taka niechęć umysłu, to i tak wszystko będzie układać się tak, bo taka jest energetyka teraz w powietrzu po prostu na ziemi, że będziemy, jak tego nie zrobimy, to i tak będziemy zmuszeni pożegnać.
Tak, no ale to też jest tak, że my wewnętrznie czujemy, co my mamy zrobić w jakiejś sferze, w jakimś aspekcie naszego życia. No i decyzja być może wewnętrznie właśnie już dawno zapadła, a ponieważ wewnętrznie zapadła, tak, zapadła wibracyjnie, no to wszystko, co jest w nas, będzie się przekładać na zewnątrz i sprawiać, że będziemy przyciągać do siebie możliwości, żeby jak najszybciej te zmiany wdrażać.
I wiecie, te możliwości to nie będą oznaczały, że będą tylko same fajne sytuacje nam się pojawiać, tak? Bo to jest właśnie ta świadomość tego, że kiedy decyzja w nas jest podjęta i to wibracyjnie już zostało wysłane w świat, ale nasz umysł będzie stawiał opór i będzie szukał różnych za i przeciw, argumentów, sytuacji, żeby jeszcze trzymać się tego starego tak bardzo mocno, no to właśnie te możliwości, które będą przychodzić do zmiany, one nie będą tylko różowe. Tak? To mogą być możliwości w postaci ludzi, którzy będą nam potwierdzać na zasadzie halo, ta zmiana jest konieczna, tak? I my też doświadczyłyśmy same w sumie takich wydarzeń, które nam potwierdzały to, że my mamy zmienić tę nazwę. Chociaż jeszcze wtedy, myślę, do końca nie byłyśmy świadome, co się zadzieje, kiedy zmienimy tą nazwę w nas samych, tak?
No, potwierdzam. Tak, okoliczności i ludzie pojawili się na naszej drodze tacy, którzy sprawili pewną formę niewygody, sprawili też wrażenie, że coś jest nam zabierane <laughs> i ego mocno próbowało walczyć, ale ostatecznie stwierdziłyśmy, że Embrace Your Life posłużyło nam wystarczająco i czas tę zmianę wdrożyć. I przy okazji tej naszej rozmowy o zmianach pomyśl sobie, w jakiej sferze twojego życia ta zmiana wewnętrznie już w tobie zapadła i masz znaki z zewnątrz, że to wszystko chce się ułożyć tak, jak ty chcesz, żeby się ułożyło, ale właśnie ten twój umysł, to twoje ego powoduje taki opór, że wybierasz cały czas przeciwności, paradoksy, kontrasty, sprzeczności. Zobacz sobie, gdzie to się dzieje, bo może ci się przez to wydawać, że świat, ludzie, energia, Bóg jest przeciwko tobie, kiedy tak naprawdę właśnie jest odwrotnie.
To jest to poddanie się prądom, czyli właśnie niestawianie oporu i wiecie, nie ustawianie żagli w przeciwną stronę, kiedy wiatr nam wieje w jakąś drugą stronę. No bo wtedy, kiedy my się, nasz umysł w zasadzie i ego upiera się, że tylko tak i w ten sposób coś ma się zadziać i to będzie po naszemu, to zabieramy sobie tą możliwość tego, żeby zadziewało się lżej.
Też tę możliwość swobodnego przeskakiwania pomiędzy różne linie i wymiary życia, o czym będzie podcast na temat transurfingu rzeczywistości od Sylwii, ale to jeszcze trochę, za trochę tygodni.
No, za trochę tygodni, po świętach nawet już. <laughs>
Najpierw będą odcinki o prawach, kolejnych prawach uniwersalnych, hermetycznych. Już w tę niedzielę pojawi się odcinek chociażby o prawie wibracji, czyli wszystkim znane prawo przyciągania od innej strony, znów dokładając kolejny puzelek, kolejny element, który sprawi, że cały ten proces alchemicznej sztuki transformowania energii, czy też transmutowania energii będzie dla Ciebie jeszcze bardziej sensowny. No i właśnie złoży Tobie wszystko w kolejną całość.
Tak, ogólnie to, wiecie, im szerzej się patrzy, im szersza perspektywa, tym bardziej widzi się, jak to wszystko się składa. I nie mówię tu tylko o uniwersalnych prawach wszechświata, czy różnych innych, które znamy, tak? Transurfing, prawo założenia, lustra i tak dalej, i tak dalej, ale ogólnie o byciu, po prostu o byciu. Jak się tak obserwuje, to dostrzega się, jak te wszystkie puzzle wskakują na swoje miejsce. Im mniej się temu przeszkadza i pozwala się na te przypływy i odpływy właśnie, od których wyszłyśmy dzisiaj, tym szybciej też to się w sumie zadziewa. I wtedy nie trzeba czekać 2 lat czasem. <laughs>
Popatrz sobie na te przeciwności, które być może pojawiają się w Twoim życiu właśnie w zakresie zmiany, którą od dawna chcesz wdrożyć. Bo może właśnie te przeciwności wyraźnie mówią Ci, że masz poddać w końcu tę potrzebę wewnętrzną walki, co tam się może jeszcze pojawiać, wewnętrzną potrzebę właśnie stawiania cały czas tego oporu, pokazywania, że jesteś wystarczająco silna, że ze wszystkim sobie sama poradzisz. I wiesz, właśnie to są te możliwości do zmiany reakcji, ale też możliwości przede wszystkim do obserwowania swojej energii, siebie w tym wszystkim i kiedy mamy tę zdolność obserwowania siebie, no to wtedy puszcza ta potrzeba walki, ten opór i dajemy sobie szansę na inny wybór, wybór innych, wybór tego, w co angażujemy swoją energię przede wszystkim, tak? W jakie inne myśli, które będą nas wspierać, w to, żeby pozwolić emocjom przede wszystkim płynąć, a nie właśnie zaciskać całe swoje ciało i różne jego części i tę energię tam kumulować i sprawiać, że przechodzi do formy fizycznej. Tego nie chcemy. Chcemy puszczać, żeby emocje mogły płynąć.
No i jak one sobie popłyną, to wtedy dajemy sobie szansę na to, żeby inaczej zareagować, tak? Bo już nie reagujemy właśnie z tego zaciśnięcia, z tego oporu, z tego bólu i chęci wiecznego dążenia do cierpienia, żeby pokazać, że tym cierpieniem zasłużymy na zbawienie, tylko właśnie możemy puścić i wybrać inaczej, wybrać sobie to niebo na ziemi tu i teraz.
<laughs> Ale ja pamiętam, jak, no to było niedawno, jak już zdecydowałyśmy, że robimy to właśnie w marcu, tak? Ustaliłyśmy sobie daty, wpisałyśmy w kalendarz te daty i jakby już popracowałyśmy z tym oporem, który mówił głowie, że to będzie tyle, że to jest takie ciężkie, że w tylu miejscach trzeba tyle rzeczy zmienić.
Wpisałyśmy w kalendarz
I puściłyśmy to, ustaliłyśmy i to się zaczęło dziać już przed weekendem. I ja pamiętam, że obserwowałam siebie, ale patrzyłam też sobie na Honię, bo wiedziałam, ile ją to kosztuje, jeśli chodzi o te techniczne zmiany, bo dużo też jakby wisiało na niej, jeżeli chodzi o to. I ten moment, w którym to już się zadziało i wczoraj siedziałyśmy sobie w swojej ulubionej kawiarni i Honia do mnie mówi, no to co czujesz, jeżeli <laughs> chodzi o tę zmianę? Ja mówię, wiesz, no ja po prostu, ja już uznałam, że to jest zmienione, więc no to jest takie normalne. A ty? No i Honia powiedziała mi, że nagle po prostu zrobiło się takie miejsce, nagle ten ciężar, który gdzieś tam był związany z tym, puścił. No i obydwie mamy takie uczucie, że przestrzeń, że mamy po prostu przestrzeń i nie wiemy co, ale na pewno coś niezwykłego zacznie się dziać i to jest teraz ta gotowość, wiecie, na kolejny przeskok taki kwantowy z tym wszystkim, co robimy.
przestrzeń otwartą.
I my dopiero zaczynamy tak naprawdę. <laughs>
Ja Ci osobiście z tego, co tutaj chcemy dzisiaj przekazać, przede wszystkim życzę tego, żebyś pozwoliła sobie i pozwolił właśnie na to stanięcie do tego, co jest do zrobienia. Bo oczywiście to będzie związane z niewygodą, to będzie związane z pracą, którą musisz podjąć, z rękawami, które trzeba podwinąć, ale ta praca jest warta wykonania, bo kiedy ją wykonujemy, nieważne co to jest, my tutaj mówimy o naszym prostym życiowym przykładzie, ale ty masz swoje. Więc nieważne co to jest, stań do tej pracy, podwiń te rękawy, bo ona jest warta wykonania w kontekście tego, co twój umysł próbuje podejmować i znowu znosić, bo jest ci znane i umiesz tym w miarę zarządzać, tak? To stare już ci nie służy, więc zacznij to puszczać, stań do tej pracy, która jest związana z tym puszczaniem tego starego, zajmij się tym, zaopiekuj się tym, opiekuj się też sobą w tym procesie, bo to jest bardzo ważne.
I zobaczysz, jak właśnie zacznie puszczać i ta przestrzeń wokół ciebie, ponad tobą zacznie się robić na nowe i nawet tego nowego nie musisz znać, nie musisz wiedzieć, co to będzie, jak to będzie wyglądało, jak to się będzie układało. Najważniejsze, że wierzysz w swoim sercu, że to się ułoży.
Tak, no i ja też mam takie wrażenie, że wiecie, jakby to też jest taki kolejny krok, kolejny puzzle, który potwierdza mi, ale też z naszych rozmów wiem, że nam, że mamy większy potencjał niż nasz umysł myślał do tej pory, że mamy. I że jesteśmy gotowe i też potwierdziłyśmy tą gotowość poprzez podjęcie tych działań na to, żeby ten potencjał wykorzystać, żeby dzielić się też nim z wami. No i dlatego też przed nami, też o tym chyba trochę dzisiaj pogadamy, bo tak jak napisała tutaj jedna z was, że super i dobrze was widzieć i słyszeć i was też, i my poza tym, że lubimy się dzielić różnymi przesłaniami, które mamy, to też lubimy was wpuszczać do naszej przestrzeni i opowiadać o tym, co szykujemy.
I lubimy pukać do waszych przestrzeni i też mamy nadzieję, że otworzycie nam swoje serca po to, żebyśmy mogli częściej się spotykać w różnych innych formach niż tylko w formie wideo, które jest raz w tygodniu.
Dokładnie.
I tak sobie dzisiaj gadałyśmy o tym, że fajnie by było się łączyć z wami, czy na Facebooku właśnie, czy na YouTubie, czy na Instagramie. Akurat dzisiaj Instagrama jeszcze nie włączyłyśmy, ale po kolei, <laughs> powolutku wszystko wdrożymy. Na razie chciałyśmy się podzielić tą zmianą, tą informacją, dlatego że to jest duża sprawa. Oczywiście stare domeny będą Was przekierowywać już do nowych, więc myślę, że w miarę szybko wszyscy nauczymy się też tej zmiany.
No ale co poza zmianą nazwy i tym, że
Będziemy zdradzać?
to był dla nas przeskok troszeczkę może. Już trochę mówiłyśmy o tym w naszej przestrzeni wielowymiarowego rozwoju źródło uczestnikom, więc troszkę Wam zdradzimy, poza tematami podcastów, które już trochę tutaj Honia wymieniła najbliższych, to przed nami jest jeszcze jedna rzecz związana z podcastami, czyli 200. odcinek. Słuchajcie, niedługo, za 3 chyba tygodnie będzie 200.
Właśnie!
odcinek naszego podcastu Wysokie Wibracje i to też był taki krok dla nas do odkrywania swojego potencjału, do tego, żeby się zobowiązać, do tego, że będziemy nagrywać regularnie te odcinki.
Mega.
No i za chwilę mija 5. rok nagrywania, czy czwarty?
1 września 2019 roku to był pierwszy odcinek.
Tak, to we wrześniu będzie 5 lat.
Tak, więc 5 lat będzie we wrześniu tego roku, natomiast 200. odcinek będzie pod koniec marca i będzie on też w wyjątkowej formie. Jak ktoś pamięta 100. odcinek, to będzie to coś podobnego, tylko będzie jeszcze więcej ciekawych, inspirujących historii od słuchaczy.
wysokich wibracji.
Dokładnie, także to przed nami. Przed nami parę wystąpień gościnnych też, to możemy powiedzieć. Będziemy w Białymstoku między innymi z naszym wystąpieniem już niedługo, 17 marca. Będziemy online'owo, o tym wspominałyśmy na konferencji jutro, tak, dokładnie.
Jutro już będziemy.
Ale przed nami jeszcze parę różnych innych wydarzeń, które się klarują, także będziemy dawały znać. No i co? No i oczywiście szykujemy nowości, nasze nowości, jeżeli chodzi o kursy i procesy, więc stay tuned, bo będziemy wrzucać informacje po kolei.
Tak, na razie siedzimy, pracujemy, piszemy dużo. Mamy też wspaniałą osobę w zespole, która jest, no właśnie,
No właśnie, już z nami drugi miesiąc.
jest z nami drugi miesiąc i ciężko jej dać, wiecie, jakąkolwiek funkcję taką jedną tylko, bo mogłybyśmy powiedzieć, że to jest nasza asystentka, ale ja mówię też, że menadżerka bardziej, no właśnie.
Ja mówię, że menadżerka. <laughs>
I więc mamy ogromne wsparcie na zapleczu w wielu technicznych kwestiach.
O, jest z nami, pozdrawiamy Marii.
Pozdrawiamy, super, że jesteś, tak, która nas bardzo, bardzo wspiera i dzięki której mamy przestrzeń na to, żeby tworzyć jeszcze więcej, być w tych naszych, wiecie, tematach, przestrzeniach, które nas wołają, skupić się na nich w 100% i tworzyć jeszcze więcej tego, co do tej pory, wiecie, zachowywałyśmy tylko na kartce jako pomysł kiedyś tam do zrealizowania.
<laughs> W falach.
Teraz te kartki wyciągamy i w końcu możemy te pomysły wdrażać, więc to też jest duża zmiana dla nas. No i co?
I co?
I wkrótce, na dniach, zaprosimy Was do bezpłatnego szkolenia, w którym porozmawiamy sobie aż o 11 metodach wspierania siebie energetycznie w kontekście różnych dynamicznych zmian. Więc jeśli chcesz być na tym szkoleniu, to obserwuj to, co się będzie u nas działo. Czy coś jeszcze chcemy dodać?
O matko, pewnie dużo, ale chciałyśmy tylko na krótko dzisiaj tak do Was wpaść w pierwszej części dnia, bo co, no, mamy dużo do przekazania i mamy dużo do zrobienia, więc my ruszamy do naszych przestrzeni, a Was zapraszamy do tego, żeby być z nami, ale też zachęcamy Was do dzielenia się, co w ogóle chcielibyście od nas, czego chcielibyście od nas, o czym więcej, o czym chcielibyście słuchać, co chcielibyście oglądać.
Czego chcielibyście więcej? A może teraz macie do nas jakieś pytanie? Też w kontekście tych zmian, o których mówiłyśmy i tego stawiania się do pracy, do podwinięcia rękawów i do tego, co tam umysł robi, <laughs> kiedy stajemy do tych zmian i co próbuje nam wtłoczyć po raz kolejny i w co chce, żebyśmy cały czas wierzyli i jak sobie z tym umysłem radzić. Jak macie jakieś pytania jeszcze teraz, to śmiało.
Kilka minut mamy.
Mamy jeszcze parę minut, trochę czasu, także śmiało. Wrzucam też w komentarzach nasz nowy link do strony.
Jak ktoś będzie chciał sobie sprawdzić, czy mu wszystko działa, to można sobie spokojnie kliknąć. Niedługo na stronach też pojawią się zmiany, będą one wyglądać troszkę inaczej, ale po kolei.
Spokojnie. <laughs>
Spokojnie, spokojnie. <laughs> Czy są jakieś pytania, słuchajcie?
No, co tam u was? Co wam w duszy gra? Albo w umyśle, który przeszkadza?
Jakie zmiany przed wami? Tutaj Kasia napisała. Ojej, to chyba do mnie.
Ojej, to chyba do mnie.
Tak, to akurat pojawiło się w kontekście tego, co mówiłam, że trzeba się do tej pracy stawić i ona będzie niewygodna, ale jest warta podjęcia, więc tak.
Jeśli chodzi o zmiany?
Tak, bardzo fajnie w ogóle Was tutaj widzieć w komentarzach. Widzę, że dzielicie się z nami miłością, światłem.
Tak, ktoś myślał o tym, żeby były live'y, no to szybka materializacja i ucieleśnienie, <laughs> Aga.
Dokładnie tak, dokładnie.
<laughs> Więc super.
Joanna napisała, że właśnie jutro jadę podpisać porozumienie o rozwiązaniu pracy. Wow, haha, duży temat.
Duży krok. Ale nie żałuj, że tak późno, bo wszystko zawsze jest we właściwym czasie. Bo to też, no tak jak my opowiadałyśmy, że 2 lata od podjęcia decyzji zajęło nam wdrożenie tej decyzji akurat w tym przypadku, ale teraz wiemy też dlaczego. Jakby zawsze to dlaczego tak coś się dzieje, a nie inaczej, to też jest ważne. Składa nam się po jakimś czasie.
Ja też akurat wczoraj gdzieś tam wieczorem, bo największą wenę mam wieczorem, napisałam wpis o tym, że między innymi uważam, że nie ma czegoś takiego jak za późno na coś, tylko musimy przyjrzeć się temu, kto w nas wewnętrznie <laughs> sprawił, że siebie sami oceniamy, że do czegoś jest za późno, albo że już coś jest za późno, albo żałuję, że tak późno i tak dalej. Więc kto oceniał kiedyś, że na coś jest za późno, że nie wypada, że może powinnaś jednak zostać w tym i tak dalej. Kto w to wierzył gdzieś tam w twoim otoczeniu, w twojej rodzinie? Podziękuj tej osobie za takie wierzenia i za to, że one już nie są twoje. 4 lata, no tak. No widzisz, to tak wiesz, my 2 lata <laughs> dojrzewałyśmy do zmiany z Embrace Your Life na wysokie wibracje, chociaż decyzja zapadła dawno. 4 lata to wiesz, taki akurat czas na wewnętrzną transformację.
To
Super, że podjęłaś tę pracę i myślę, że to też ci to pięknie posłuży.
coś i nic.
No dobrze, kochani, to co? To było główne ogłoszenie, którym chciałyśmy się podzielić, ponieważ uznałyśmy, że to jest duża sprawa, to chciałyśmy się z wami przywitać, chwilkę pogadać, być może dać wam do myślenia o tym, co jest do zrobienia w kontekście waszych zmian.
O zmianach.
Mamy nadzieję, że was to zainspiruje. Będziemy z wami w kontakcie. Już wkrótce zaproszenie na kolejne rzeczy. Jutro mamy wystąpienie, panel, tak, na konferencji.
Panel, można powiedzieć.
Poczekajcie, może jeszcze znajdę na szybko i tutaj wkleję wam link. Chyba że Mari będzie szybsza ode mnie.
Konferencji dotyczącej zdrowia.
Tak, już wklejam ten link, moment.
Także dajcie nam chwileczkę, bo musimy się O, mamy, dobra.
O tak, rewolucja zdrowia, kochani. Można się zapisać jeszcze cały czas na tą bezpłatną konferencję.
Jutro wieczorem.
Fajne osoby tam występują, poza tym, że my. <laughs> Więc możecie sobie sprawdzić i zobaczyć, czy to jest coś dla Was. Widzimy się jutro, jeśli ktoś będzie miał ochotę się zapisać około 19.
No i co? Czekamy na Was w naszych przestrzeniach wysokie-wibracje.pl. Bardzo dziękujemy Wam za to, że jesteście z nami. No i czekamy my na więcej i na to, żeby też z Wami się spotykać w tych przestrzeniach, ale też na żywo.
O, patrz, jeszcze tutaj nam ktoś na szybko odpowiadamy. Jak nie przejmować się tym, że dookoła piszą o chat GPT, że zabierze mi on pracę? Wiesz co, jak są mądre firmy, które obserwują rozwój AI, to te firmy wiedzą, że człowiek jest potrzebny do tego, żeby ich mądrze używać. Więc chat GPT nie zabierze ci pracy, kiedy będziesz rozwijać swoje umiejętności w kontekście używania go. Także tak spójrz na ten temat.
Potwierdzam.
Jak tak spojrzysz na ten temat, to prawdopodobnie otworzą ci się też nowe furtki i nowe możliwości. Więc szukaj tych możliwości, żeby się rozwijać w tym kontekście, bo dzięki temu człowiek razem z dostępną technologią może stworzyć szybciej i jeszcze więcej dobra. Oczywiście, kiedy będzie tworzył właśnie z taką intencją, żeby wspierać życie i wspierać ducha. <laughs>
<laughs> Nie dziwię się, że Lloyd jest zafascynowany.
Dokładnie.
My też odkrywamy jego możliwości. No dobrze, kochani, to co? Do zobaczenia, bardzo dziękujemy.
Dziękujemy. W kontakcie.